W naszym domu mamy różne służby, na przykład zmywanie po kolacji, zmywanie po obiedzie, gotowanie i tak dalej. Każda z nas ma, ma jedną służbę i czasem jest potrzeba zmiany służby. Na przykład jeśli ktoś nie jest w stanie zmywać po obiedzie, bo akurat jest zajęty w tym czasie, więc zmienia służbę z inną siostrą. I pewnego razu zdarzyło się, że jedna, jedna z naszych sióstr miała takie pragnienie, żeby zastąpić drugą siostrę w jej służbie, ponieważ widziała ją bardzo zmęczoną, bardzo zajętą i wiedziała, że chyba nie będzie w stanie albo będzie jej trudno zmywać po kolacji. No ale akurat miała tę samą służbę co ona, więc nie mogła, nie mogła się z nią zmienić. No i w ciągu dnia okazało się, że inna siostra potrzebowała właśnie zmiany, zmiany służby. Więc ta siostra bardzo szczęśliwa wiedziała, że będzie mogła zmywać po kolacji, będzie mogła pomóc tej siostrze. No i kiedy już doszło właśnie do po kolacji, kiedy już właśnie zaczęła zmywać, okazało się, że ta siostra nigdy nie przyszła na swoją służbę. Była tak zabiegana, była zajęta innymi sprawami, że nie była w stanie mm, nawet zdążyć na tą służbę. I tak okazało się, że ta pomoc była bardzo potrzebna nie tylko dla tej siostry, którą zastąpiła, ale dla innych, które zmywały, żeby za bardzo ich nie obciążać. I często tak jest w naszym życiu, że Pan Bóg e, daje nam takie pragnienia, takie natchnienia, e, które mm, służą, żeby pomóc nam albo pomóc innym. Jest bardzo ważne właśnie, żeby wsłuchiwać się w nasze serca, w ten taki cichy i delikatny szept Pana Boga, bo później właśnie już po, po całej tej sytuacji widzimy, jak Pan Bóg to wszystko ułożył i jakie to było ważne, żeby zrobić jedną rzecz, żeby wszystko później funkcjonowało tak, jak należy. Więc mm, to jest właśnie bardzo ważne, żeby mieć serce otwarte i wsłuchiwać się w ten głos Pana Boga, bo On zawsze do nas mówi i zawsze chce się komunikować.